Moi widzowie, jak po tym wszystkim, co teraz widzicie, zgadniecie, co to za świat? No to nie wiem. No napiszcie w komentarzu, jak, jak yy, waszą propozycję i zobaczę, czy zgadliście. Dobra, zaraz mówię. trzy, dwa, jeden. T N T! Tak! T N T! Wreszcie T N T, jak ja tu, jak ja tu dawno nie grałem, jak, jak się... O, jestem na jetpacku. No! Weź mnie. A, pamiętam już, jak on działa, dobra. E, tylko żebym w blok nie wleciał. No kurczę, nie! Ten jetpack jest jakiś nieusłuchany, dobra. Spróbuję go jeszcze raz. Nie! W dół, patrzę się w dół, do góry. Nie! Co się stało? A propos, gdzie ten jetpack jest, no? Tu jest. O! Poczekaj, jak popatrzę się do góry, to, to coś leci do góry, tak? Dobra. No nie! Dobra. Wiecie co? Ja tu muszę oznaczyć to lądowisko. Jesteśmy w naszej fortecy. I tak. Ja tu muszę oznaczyć, gdzie się wylatuje i gdzie jest ta dziura. Tak. Ej, a ona jest zbyt mała. To nie jest to... Poczekaj. To nie jest to... To dziura na cztery kratki. A w ogóle tu jest... Tu były chyba schody miały być. Nie, nie tym kilofem. Tylko tym kilofem.
Dobra, jakie dzisiaj T N T? To są T N T, które nam zostały. A nie, to nie tu są T N T, które nam zostały, to tu. Tak, a tu co jest? Tu nic. Dobra, yy... nieważne. Tak. Ja nie wiem, czemu to tu schowałem. Znaczy, pamiętam czemu, ale nieważne. Tu zostały niektóre T N T i teraz tak. Nie wiem, które dziś z nich przetestujemy. Ja biorę... Ja biorę te. Te T N T. Tylko tak. Tu. To tu się wylatuje. To muszę oznaczyć tak. Muszę wykopać te trzy obsydiany. Wow, tu woda jest. Dobra, nieważne. Dobra, biorę ten obsydian. Czemu tu i tu jest obsydian? Nieważne. Nabieram powietrza i tak. To jest tak. Ja biorę tu, tu, bo tu będzie to coś. I dobra, i tu. I wypływa. O nie, no bo tak się da wypłynąć. Ale to zajmuje dużo czasu. A dobra, wziąłem to. Teraz zrobię takie coś. Takie coś. I tutaj muszę wykopać ten. Ups. Dobra. Jest takie coś. Tak, i teraz podlecę powoli. Jest! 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 W ogóle to się na F pięć chyba dobrze steruje. Tym.
Jest! Pamiętam te czasy. Te odcinki. Kiedy tu właśnie wysadzaliśmy T N T. Najlepsze T N T! Różne T N T. Coś, coś mnie zacięło. To nie jest tak, że, że nagranie się źle nagrało, <laughs> tylko jakoś ja tak zaciąłem. Nie wiem, czy to będzie słychać na nagraniu, ale ja jakoś tak zaciąłem. Tak jakoś dziwnie, tak. Oj. Sorka, sorka. Eee, pyk, pyk. I tak. Tu jest moje D T N T. To jest, to jest łazik. Spawn łazik. E, I tak. Tu mam, dobra, moje łóżeczko. A, zaraz się noc zrobi. Dobra, i teraz tak. Tu są schody. Tak, postawię tu te T N T. I uwaga, podpalam je. E? Poczekaj, poczekaj. Piaskowcem się podbuduje ciut. E? Tu się da. Poczekaj, to chyba trzeba odpalić z bliska. To ja mam taki pomysł. Wykop tam mi ten piaskowiec. Dobra, i mamy to. Ej, to jest niewidzialność. Te T N T daje po prostu niewidzialność. Ej, szkoda, że tego nie widziałem. Dobra. Tak. Tam mam magazynek. Craftingi pokazane. Wiecie co? Ja chciałbym to zobaczyć. Zdejmę zbrojkę. I pójdę po jeszcze jedno T N T. Jasno niebieska szarkalowa skrzynia sobie wezmę. I właduję do niej moją zbrojkę.
I chcę to zobaczyć na F pięć, jak to będzie wyglądać. I tak, biorę jetpack i lecę po jeszcze jedno. Do wieżowca, bo tam mamy magazynek i tak dalej. Lecimy do wieżowca ogólnopolskiego. Tam w ogóle jest wioska, będę musiał ją kiedyś wyeksplorować. Ale idę i wezmę to T N T jeszcze raz. Bo to w sumie jest takie dla wojska T N T, do kamuflażu. To T N T daje po prostu najzwyczajniej w świecie niewidzialność. Szkoda, że nie wiem, jak się włazi do tego robota, nie? On ma skrzydła i w ogóle. Alex raz do niego jakoś wlazł, ale później z niego wyszedł i nie mógł z powrotem wejść. Ja nie wiem, jak się do niego wchodzi. On tu po prostu jest i musi być. O, tu są informacje jakieś. Dobra, co to jest za bloczek? Ja chcę ten bloczek. Blok martwego korala mózgowatego. A, i oni go tak tutaj zrobili. Hmm, fajnie wygląda, ja sobie go wezmę. Dobra, tu są craftingi różnych T N T. Ja szukam tego, co dziś testowaliśmy. Tak. Ja się craftuję tak. A ja to wszystko widziałem. Są w ogóle info. Ale to wszystko jest po angielsku. Ja sobie po prostu wejdę do magazynku. O, poszukam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem normalnych T N T. I gdzieś tu było, o, jasno był jeden. Tylko nie mam craftingu. O, tu mam crafting. Mam camo T N T. Biorę ten crafting i wychodzę. Dobra, mam camo T N T. Idę po mój jetpack.
Lecimy. Lecę, bo chcę. Lecę, lecę, lecę. Lecę. Jak się leci do góry, to się leci szybciej. Zauważyliście to w ogóle? Dobra, wylądowałem. Chodzę sobie tutaj. I tak. Place camo T N T, ich się w ogóle nie da zniszczyć. Nie da się nic z nimi zrobić. Je trzeba wysadzić. Dlatego uważajcie, jak macie ten świat, gdzie kładziecie T N T. Dobra. Jestem niewidzialny! To T N T przyda wam się w wojsku, ale tylko, tylko na chwilę byłem niewidzialny. Dobra, ale byłem niewidzialny, tak? Byłem, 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 no byłem. I pewnie jacyś nowsi widzowie zapytają, co ja teraz będę robił. Przetestowałem T N T na dzisiejszy odcinek, albowiem zwiedzał miasto. Tamte miasto. Bo ja go nie wybudowałem, jak coś, to jest taki gotowy świat. I zwiedzam miasto. Oczywiście użyję do tego naszego ulubionego jetpacka. I polecę na miasto, na miasto, na miasto. To jest budowa, to już byliśmy przy budowach. Tam się, że właśnie najgorsze jest to, jak się respią mopki. O, w ogóle wyląduję na tym dźwigu, wyląduję na dźwigu, bo chcę sobie, o, spację. I chcę sobie tak. W ogóle na niebezpiecznym podłożu wylądowałem, więc w razie czego to ja nic tu nie kładę. Wezmę sobie moją zbrojkę nałożę, bo no, tu jest dużo mobków. W tym mieście się może czaić. Nieważne. Pyk, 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 pyk. W ogóle tutaj chyba nie ma netherite'owych rzeczy jeszcze na tym świecie.
Lecimy. Ale są przeróżne T N T i tak. Najgorsze jest w tym wszystkim to, że tu są mobki. I ja widziałem, jak Alex sobie zwiedzał na kreatywnym ten świat. I wchodził do któregoś z budynków, chyba tego, nie pamiętam. Ale do jednego z budynków i tam było tak ładnie, ale tam było tyle mobów, creeperów, że one by mi to wszystko powysadzały. Jakby nie było creeperów, to okej, ale... Ale ja nie wiem normalnie. Ja, ja idę do tego budynku, jak będą creepery, to ja nie wiem, co ja zrobię. Chyba powinienem sobie skraftować mieczyk w ogóle. Mieczyk sobie skraftuję i, i do budowy to się nawet nie zbliżam, ale to wygląda fajnie, ten imprezowy budynek. Mam jeszcze cztery minutki, więc no, bym się pośpieszył. Oczywiście zawsze można ciut przedłużyć, no nie? Ale myślę, że taki jetpack jest fajny. Dobra. Jak ja tu wyląduję? Tak. Tu. Ja chcę na balkon. Albo nie, nie będę, nie będę wchodził przez balkon, nie będę sobie zdradzał. Ja jestem normalny. Mm, nieważne. Ja, ja już sobie troszkę zdradziłem. To jest chyba jakiś hotel, ale nieważne. A tu, tu nie ma wejścia. Gdzie jest wejście? Tu jest wejście, dobra. To tu jest chyba parking bezpłatny. E, ja zaparkuję na bezpłatnym parkingu. O, troszkę tu zarośli jest na tym parkingu, ale nieważne. Mam łóżko. Nie mam podręcznego łóżka tutaj. Se- serio? Nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O kurka wodna. Dobra. Jednak nie, nie lecimy do tego. Trzeba się stąd zbierać. I zrobić podręczne łóżko. Dobra, do wieżowca. Tam mam wełnę. Mam wełnę i zrobię sobie łóżko. Tam jest magazynek. I tam mam wełnę. Do wieżowca, do wieżowca. Wieżowiec. Gdzie jest tamten wieżowiec? Lecę szybciej. Słońce nie zachódź. Jeszcze nigdy nie miałem aż takiego problemu na naszym świecie T N T. Mm, lecę, bo chcę. O, tam jest przystanek w ogóle na busa. Nie, nie widziałem w ogóle tego napisu, nie? Tak z góry to fajnie widać. Ale szybciej. Nie widziałem w ogóle, że tam ten napis jest. No, szybciej.
Dobra, i teraz tak, lecę w górę trochę. I spadam. O, o, nie. Dobra. O nie, będę musiał teraz płynąć wodą po moje rzeczy. Nie, co ja zrobiłem, jaką gafę odwaliłem. Jetpack gdzieś poleciał do góry, ja myślałem, że ja w powietrzu wsiądę do jetpacka. Ja! A już byśmy mieli zwiedzony ten budynek, gdybym tylko pomyślał o łóżku podręcznym. O łóżku, o zwykłym, najzwyczajniejszym w świecie łóżku. Nie! W ogóle ja wtedy jeszcze, ja nie wiem, czemu nie zrobiłem łóżka podręcznego. Wtedy. Nie pomyślałem po prostu o łóżku, zwyczajnym łóżku. I muszę tam wpłynąć, a zaraz dwadzieścia minut i co? I nic nie zwiedzone będzie. Ja. A ja myślałem, że sobie pozwiedzam. Na odcinku. Razem z wami. Tam się zapowiadało wszystko na fajne hotele. Ej, w sumie jestem gapa, tam mogły być łóżka, a nawet jak nie, to ja bym tam przeczekał tą noc. Nie. A tu mogą być potwory. Jak ja tam mam wejść? Kiedyś się tu budowałem. Poczekaj, poczekaj. Gdzieś muszą być tu scho... A jednak nie? Dobra. Buduję się. Tam jest zombie. I drugi zombie. I tu tak niefajnie potworki wyglądają. I są nie, też niefajne. O, tutaj to zombie, to wszystko działa, kurczę, jak creepery. A szkielety to nie powiem. Szkielety tu teraz są najgorsze. Dobra, zbiorę te rzeczy, ale tak. Ten creeper mnie widzi. A on mnie jednak nie widzi może?
Nieważne, na wszelki wypadek ja się tu zabuduję. Ta, ja się tu zabuduję, no super. Ja się tu na wszelki wypadek zabuduję. Nie to! Ja się tu na wszelki wypadek zabuduję. Okej. Ja po prostu zrobię podręczne łóżko. I się chcę już z wami żegnać, no bo to, to jest czas, żeby zakończyć niestety ten odcinek. Ten piękny odcinek, w którym jakimś cudem zginąłem. Uuu, lawa, tak? Sfermentowane oko pająka, różowa wełna. Nieważne, nie, nie, nieważne. Tak, ma, jest magazynek. Tymi, tymi jest oświetlenie. E, co ja chciałem? Łóżko chciałem. Gdzie jest wełna? Mam wełnę. Raz, dwa, trzy. Czy mi zabraknie jed... jednej deski? Jednej, jednej deski. Tu są deski. Ej, ale bo nie można mieszać kolorów wełny, to każdy wie. Ale czy można mieszać deski? Mam nadzieję. Dobra. Biorę sobie tak i crafting. Jak się robi łóżko? O, można. Dobra, mamy łóżko podręczne. No i co? No żegnam się i pa pa.